No witam. Co tam u mnie? Widać przygotowania do zimy. Tutaj mam te pięć skrzyń. Co mam tutaj? Super pokarm. Są resztki z sokowirówki. Znaczy z wyciskarki do soków, jakieś stare ogórki. No, dużo tego jest, fajne rzeczy. Zaraz zrobię tutaj miejsce. No, tutaj są jeszcze skórki od bananów. O, jest tych robaków sporo, ale oczywiście w wyznaczonych miejscach, tu gdzie był pokarm. Nie wiem, jakie jest światło. Nagrywam telefonem, więc to nie jest jakaś super jakość. O, jest ich dużo, jest, jest. No, tutaj będzie pożywionko. Tak samo tutaj. Hop. To jest ta dendrobena bursztynowa. A tu jest weneta. No tu jeszcze jest jakiś pokarm. Może bym nie przekarmił, ale... I jeszcze tutaj. Hopla. No słabe światło, słabe. Nie zaglądam tu od pewnego czasu. Znaczy teraz już częściej, ale <clears throat> był taki czas, że nie zaglądałem i niestety lubią uciec. Widać je od razu tutaj. No i co? Niepokoi mnie to, bo jakby to były plastikowe pojemniki z przykrywką, to nie byłoby problemu. No ale cóż. E, to myślę, że do końca, no do wiosny jeszcze będę tu hodował. <clears throat> Jak wiecie, na grupie pisałem, że taki duży kompostownik murowany będzie już na dworze. A co z tym będzie dalej, zobaczymy. No na pewno tu jeszcze przezimują. Sypię pożywienie. Zobaczymy za kilka dni, jak szybko spałaszowały. Do zobaczenia, hej.